Praktycznie jeszcze dekadę temu to były nasze deficyty, bo faktycznie pod względem innowacyjności region lubuski był gdzieś w ogonie, dlatego postanowiliśmy przemodelować naszą strategię. Postawiliśmy na inteligentne specjalizacje w obszarze innowacyjności. Dzisiaj możemy się pochwalić, zwłaszcza sukcesami lubuskich firm, które sprzedają sporo produktów innowacyjnych i zajmują drugie miejsce w Polsce pod tym względem. Także jako region odrobiliśmy lekcje, podejmując również decyzje w zakresie budowy Parku Technologii Kosmicznych. Samorząd jest liderem tego projektu w partnerstwie z Uniwersytetem Zielonogórskim i firmą, która już od pewnego czasu takie technologie produkuje. Polska nie ma sukcesów w dziedzinie technologii kosmicznych. Mam więc nadzieję, że to region lubuski będzie pionierem w tym obszarze.
Cieszę się, że dzisiaj się spotykamy w tym kontekście, że uruchamiamy de facto, czy jesteśmy w przededniu uruchomienia Parku Technologii Kosmicznych, że mówimy właśnie o budowie takiej gospodarki, która będzie czerpała wiele z technologii kosmicznych i wprost będziemy rozwijali swoistego rodzaju klaster kosmiczny na ziemi lubuskiej.
Tutaj powstało laboratorium, które już w tej chwili dysponuje bardzo zaawansowanymi algorytmami do sterowania satelitów. W przyszłości oczywiście chcemy to wykorzystać na satelitach, które tu będą budowane. Drugi element to jest właśnie to kształcenie, które oczywiście w przypadku powstania parku nabierze rozmachu, bo będzie gdzie tych, tych młodych ludzi kształcić. Ale mamy koła w szkołach średnich, w których prowadzimy zajęcia. Mamy to właśnie koło na uniwersytecie, które wspieramy wiedzą, a młodzi ludzie odwzajemniają się tym, że uczestniczą właśnie też w tych zajęciach ze szkołami średnimi. Także to jest trochę taki samonapędzający się system. Z tego będziemy, mam nadzieję, profitować w przyszłości.
My bardzo często jako Centrum Badań Kosmicznych spotykamy się właśnie z niezrozumieniem znaczenia badań kosmicznych dla rozwoju gospodarki, przemysłu, dla <clears throat> rozwoju społecznego. A ta współpraca to jest w zasadzie modelowy przykład współpracy, którą nazywamy wpływem badań naukowych na rozwój świadomości społecznej, na rozwój właśnie gospodarki, na rozwój przemysłu.
Ja negocjowałem E S A od początku właśnie, od dwudziestu lat, żeby Polska do E S A przystąpiła. I nas E S A przekonywała, że zainwestujecie jednego dolara, to będziecie mieli z tego dolara cztery, pięć, a niektórzy mówią dziesięć. I dopiero tu te władze województwa lubuskiego, oni się zdecydowali, że to jest rzeczywiście warto zainwestować tego dolara. Zainwestowali, jak dotąd są jedyni. Park Technologii powstaje, program pan profesor Banaszkiewicz nakreślał, centrum wzięli do pomocy, które już od pięćdziesięciu lat w Polsce działa i to się kręci. I miejmy nadzieję, że się to rozkręci.